Dzień dobry. Jakiś czas temu Gianluca Vialli, a były to jeszcze lata 90., futbol wyglądał zupełnie inaczej, powiedział, że najgorszym piłkarzem w drużynie musi być boczny obrońca, bo gdyby lepiej atakował, zostałby skrzydłowym, gdyby lepiej bronił, zostałby z kolei stoperem. Czasy się mocno pozmieniały, na tyle, że jest wielce prawdopodobne, potwierdził to ostatnio w radiu RDC Mariusz Piekarski, nowym rekordzistą, jeśli chodzi o transfery wychodzące z polskiej ekstraklasy, zostanie Michał Karbownik, czyli właśnie chyba w tym momencie możemy powiedzieć boczny obrońca, aczkolwiek mówimy o piłkarzu nieprawdopodobnie wszechstronnym, chyba nawet najbardziej uniwersalnym w całej PKO BP Ekstraklasie, który teoretycznie może obskoczyć 4, 5, może nawet 6 pozycji. Tak to przynajmniej definiują ludzie, którzy znają go z treningów, którzy prowadzą jego karierę, którzy pamiętają, jak wyglądała jego kariera już w tej piłce stricte młodzieżowej. Karbownik wybił się na pozycji lewego obrońcy, będąc piłkarzem prawonożnym, rzadkość. Zwykle jednak w tych topowych klubach na pozycji lewego obrońcy gra piłkarz lewonożny. Zdarzają się wyjątki, na przykład Ashraf Hakimi. Natomiast Karbownika z Hakimim łączy właśnie to, że mówimy o piłkarzu, który może obskoczyć lewą obronę, prawą, prawe skrzydło, lewe skrzydło, a Mariusz Piekarski od samego początku apeluje do Aleksandra Vukovicia: wystaw wreszcie tego Karbownika w jego naturalnym miejscu, czyli na pozycji środkowego pomocnika. Więc mamy pewien miszmasz świadczący jednak moim zdaniem bardzo dobrze o samym zawodniku, bo jeśli ten piłkarz był w stanie wskoczyć na taki poziom, właśnie powiedzmy na poziomie tych 7-8 milionów euro, nie ma znaczenia ilekolwiek będzie kosztował Karbownik, tak czy inaczej ten sezon w jego wykonaniu jest znakomity. Świetnie o nim świadczy to, że wskoczył na taki poziom, grając na nienaturalnej dla siebie pozycji i nikogo nie może dziwić, że za moment rozpocznie się, a w zasadzie już teraz trwa taka walka, taka licytacja topowych klubów, bo jestem przekonany, że Mariusz Piekarski może liczyć na ofertę za Karbownika z każdej z topowych lig. Tak to teraz wygląda, tym bardziej biorąc pod uwagę pandemię, która wywróci nam zupełnie rynek transferowy do góry nogami i tak jak powiedziałem w jednym z ostatnich odcinków, także kluby Primera Division przestawią wajchę w kierunku polskiej ekstraklasy, ponieważ u nas piłkarze są zdecydowanie tańsi, a jako że pieniędzy będzie mniej, no to trzeba szukać rozwiązań nieoczywistych. I tak się rzeczywiście składa, że jeśli ostatnio jakiś młody Polak z polskiej ekstraklasy przykuwał zainteresowanie klubów z Primera Division, to byli to boczni obrońcy. Albo Robert Gumny, o którego pytało m.in., ale nie tylko Leganes, albo Karol Fila, który też wzbudza pewne zainteresowanie. Teraz Michał Karbownik trafił na okładkę lokalnej gazety Estadio Deportivo. To jest taki dziennik, który zajmuje się przede wszystkim Betisem i Sevillą. Piłka andaluzyjska i troszkę wygląda to tak, że we wtorek wrzucamy na okładkę temat związany z Betisem, w środę temat związany z Sevillą. Mariusz Piekarski powiedział we wspomnianym wywiadzie, że Rozmawiał z klubami z top 4 Primera Division w sprawie Michała Karbownika. No i tutaj od razu pojawia się pytanie, o jaki klub mogło mu chodzić? Real? No myślę, że jednak Marcelo wciąż jest lepszym piłkarzem niż Michał Karbownik, Carvajal jednak też. Czy FC Barcelona? Podejrzewam, że też ciut jednak brakuje Karbownikowi do Jordiego Alby. No to jedziemy dalej. Sevilla, moim zdaniem temat absolutnie realny. Nie jest to zupełnie science fiction i ten klub czwarty. Kibic, który nie śledzi meczów Primera Division, pewnie zastanawia się, no to dobra, to który klub będzie tą czwórką w Primera Division? Valencia. Ale nie, o Valencję raczej tutaj nie chodzi. Valencia w samej tabeli jest zdecydowanie niżej, no i Karbownika musiałby reprezentować Jorge Mendes. Wtedy taki transfer już pewnie dawno zostałby przeprowadzony, bo tak to wygląda. Te wpływy portugalskiego menedżera są bardzo widoczne w każdym niemal oknie transferowym. I który klub miał na myśli Mariusz Piekarski? Podejrzewam, że też mogło chodzić o Real Sociedad, czyli klub, który teraz jest w top 4 Primera Division i który ma problem z prawą obroną. Na lewej obronie gra Nacho Monreal i Aihen Munoz, czyli zawodnik doświadczony, a także wychowanek, w którego warto inwestować. Nie ma więc sensu ściągać kolejnego piłkarza. A na prawej Joseba Zaldua, czyli raczej przeciętniak, zawodnik, w którego może i warto inwestować, ale już wiele z niego nie wyciągniesz, ani też jakiegoś niebotycznego poziomu ten piłkarz nie osiągnie. Więc zostaje nam ten Real Sociedad plus klub, który wypłynął właśnie na tej wspomnianej okładce Estadio Deportivo, czyli Real Betis. Więc spójrzmy sobie właśnie na te kluby i gdzie rzeczywiście ten Karbownik miałby rację bytu. Pierwsze podstawowe pytanie brzmi, jak te hiszpańskie kluby będą rozpatrywały Michała Karbownika? Czy jako lewego obrońcę? W moim odczuciu nie, bo nie sądzę, żeby jakikolwiek klub chciał zainwestować ciut poniżej 10 milionów euro w piłkarza prawonożnego grającego docelowo na lewej obronie. Sądzę, że raczej będą szukali po prostu naturalnych rozwiązań, czyli lewonożny na lewą stronę obrony, wiadomo. Czy jako środkowego pomocnika? Też wydaje mi się, że nie, ponieważ na tym poziomie dorosłej piłki Karbownik na tej konkretnie pozycji też nie jest do końca zweryfikowany. On wybił się w Legii grając jako lewy obrońca. I tutaj przechodzimy do trzeciej pozycji, czyli prawej obrony. Wydaje mi się, że to będzie pozycja, na której Karbownik będzie rozpatrywany przez te topowe hiszpańskie kluby, ponieważ no jednak tak to wygląda w Hiszpanii, że większość klubów stara się usilnie na pozycji lewego obrońcy po prostu mieć piłkarza lewonożnego, a na pozycji prawego obrońcy to już jest rzecz zupełnie naturalna zawodnika prawonożnego. I często wygląda to tak, że ci prawi obrońcy, lewi mniej, aczkolwiek przykład Marcelo tutaj też może być wymowny w ostatnich latach, ci boczni obrońcy stają się playmakerami. Jakiś czas temu Leonardo Jardim, trener znany z prowadzenia przede wszystkim Monaco, wypowiedział się na temat Fabinho, tego brazylijskiego pomocnika, który teraz gra w Liverpoolu, a który kiedyś był prawym obrońcą. On stwierdził, że to jest za dobry piłkarz, żeby występować na prawej obronie. To znaczy, na pozycję prawego obrońcy można tam kogoś sobie ewentualnie wcisnąć, natomiast piłkarz kreatywny, z wizją, inteligentny, o świetnej technice ma mieć miejsce w środku pola. Futbol się jednak pozmieniał. Dzisiaj widzimy, jacy piłkarze decydują na przykład o Liverpoolu, o akcjach ofensywnych, o kreowaniu poszczególnych akcji.
Pod tym kątem Andy Robertson i Trent Alexander-Arnold mogą być nawet ważniejsi niż sama druga linia. W takim kierunku idzie też piłka w samej Hiszpanii. Nie chcę nawiązywać tutaj już do Daniego Alvesa i Jordiego Alby, bo to są przykłady zupełnie oczywiste. Natomiast nawet ten sezon Primera Division pokazuje, jak ważni są boczni obrońcy i tutaj dam Wam konkretnie przykład właśnie tej Sevilli. Pierwszym piłkarzem, jeśli chodzi o wrzutki w całej La Liga, jest Jesus Navas, prawy obrońca Sevilli, czyli tak hipotetycznie, powiedzmy, konkurent Karbownika. Piątym piłkarzem całej Primera Division, jeśli chodzi o wrzutki, jest Sergio Reguilon, wypożyczony z Realu Madryt, grający na lewej obronie. Sevilla w bardzo dużej mierze opiera się na wrzutkach i Sevilla oczekuje od swoich bocznych obrońców, żeby ci grali stricte ofensywnie. To jest rzecz oczywista. Natomiast dyrektor sportowy Sevilli, o tym wspominałem w jednym z odcinków, Monchi, jest moim zdaniem pierwszą osobą, która powiedziała wprost, od bocznych obrońców oczekuje przede wszystkim ataku. I tak też gra Michał Karbownik. On skupia się na ataku, blisko prowadzi piłkę przy nodze, niezła technika, przebojowość, gaz, przede wszystkim taka odwaga w swojej grze. Pod tym kątem to jest piłkarz, który przypomina nam takich właśnie zawodników bazujących na takiej przebojowości i grających w Primera Division. On powiedziałbym nawet, że jest bardziej, w cudzysłowie mówiąc, hiszpańskim bocznym obrońcą niż polskim, o takim profilu właśnie piłkarza niskiego, nie jakoś wybitnie zbudowanego, ale bazującego właśnie na tych walorach stricte piłkarskich. No bo też futbol się zmienia i Nemanja Vidic jakiś czas temu zauważył w wywiadzie dla The Athletic, że dzisiaj, gdybyśmy mieli wybrać takich obrońców, którzy lubią przede wszystkim bronić, to należałoby wskazać Van Dijka, a także Koulibaly'ego. Poza tym rośnie nam takie pokolenie eleganckich stoperów, no a ci skrajni defensorzy ruszają do przodu, kiedy tylko mają taką okazję. To po pierwsze, więc pod tym kątem Karbownik mógłby dopasować się do tej Sevilli. Oczywiście nie miałby żadnych szans w rywalizacji z Jesusem Navasem, to trzeba jasno powiedzieć. Mówimy o piłkarzu, który wrócił do reprezentacji Hiszpanii i który rzucił tam swoją drogą rękawicę Daniemu Carvajalowi. Natomiast poza Navasem na prawej obronie już robi się troszkę problem, ponieważ jest Alejandro Pozo, wypożyczony do Majorki, który nie wiem, czy Sevilla już nie zweryfikowała tego piłkarza negatywnie i czy raczej znów nie zostanie oddany, a z lewej strony obok Reguilona, który prawdopodobnie po sezonie będzie chciał wrócić do Realu Madryt, jest Sergio Escudero, który wydaje mi się, że ten swój prime time już ma za sobą i że też raczej nie wskoczy na poziom reprezentacyjny. Natomiast w tej aktualnej Sewilli, to znaczy Navas, Reguilon i nawet weźmiemy tego Escudero, to Karbownik raczej by się po prostu od początku uczył. Zobaczymy, jak się ewentualnie rozwinie i czy wtedy ewentualnie miałby szansę, żeby tam się przebić. W tej aktualnej Sewilli raczej na regularną grę większych szans by nie miał. Natomiast dlaczego ten transfer nie jest science fiction? Ponieważ w Sewilli pracuje Monchi, a Monchi jest człowiekiem, który lubi sięgać na nieoczywiste rynki. Oczywiście uwielbia ligę francuską, Widę, Krychowiak i tak dalej, i tak dalej. Natomiast oprócz tego Monchi pokazał chociażby w ostatnich oknach transferowych, że potrafi wyjąć Bardzo przyzwoitego piłkarza z Ligi Chińskiej, Nemanja Gudelj, z Ligi Tureckiej Fernando. Wcześniej Sevilla ściągnęła z FC Basel, z Ligi Szwajcarskiej Tomasza Vaclika i w zasadzie Sevilla stara się sięgać bardzo szeroko. Sevilla, która też coraz częściej pracuje przy wykorzystaniu technologii, już nie tylko scoutów, i szuka w taki sposób piłkarzy po poszczególnych profilach, to znaczy wrzucają na przykład profil takiego Jesusa Navasa i ta platforma wypluwa im według pewnych algorytmów piłkarzy podobnych. Wydaje mi się, że pod tym kątem ten Karbownik mógłby zostać tak wypluty w wielu klubach Primera Division właśnie jako taki piłkarz, ponieważ podkreślam, on gra w sposób nie do końca przystający do PKO BP Ekstraklasy. Rzadko zdarza się u nas aż tak ofensywny i przebojowy boczny obrońca. Ale teraz przejdźmy do drugiego klubu, który wykazuje duże zainteresowanie piłkarzem Legii, czyli do Betisu. Tu moim zdaniem obrońcy byłoby łatwiej, ponieważ szykują się spore ruchy właśnie jeśli chodzi o skrajnych defensorów. Z Estadio Benito Villamarin pożegnają się Antonio Barragan, raczej druga strona rzeki, Francis Guerrero, czyli piłkarz, który raczej też nie spełnił nadziei w nim pokładanych przede wszystkim przez Quique Setiena, to jest prawa obrona. Na lewej stronie obrony mamy z kolei Alexa Moreno, który wzbudza pewne zainteresowanie klubów Premier League i Bundesligi. To jest piłkarz dość podobny, jeśli chodzi o styl właśnie do Karbownika, tylko lewonożny, a także Alfonso Pedraza, który też może odejść ze Stadio Benito Villamarin, więc na lewej obronie zrobi się wakat, a zawsze takiego Karbownika, który ewentualnie obskoczy ci kilka pozycji, warto w kadrze mieć. A na prawej obronie Betis prawdopodobnie, podkreślam, prawdopodobnie będzie miał piłkarza do 2021 roku. Później ten piłkarz przeniesie się do Barcelony. Mówię o Emersonie. No i ten Emerson jest piłkarzem z kolei o zupełnie innym profilu niż Karbownik, też bardzo nastawionym na ofensywę, ale jednak z wyglądu przypominającym bardziej Maicona, tego pamiętacie z Interu, taksi dla Maicona, jak grał przeciwko Garethowi Bale'owi, czyli kawał chłopa, świetnie zbudowany, ale też bardzo dobry właśnie w ofensywie. Ten jednak Emerson mówi wprost, ja już jestem przygotowany na Barcelonę i gdybym teraz miał się pokusić o jakieś takie tutaj snucie pewnych hipotez wkraczających w spekulacje, plotki i tak dalej, nie zdziwiłbym się, gdyby Barcelona chciała w najbliższych oknach transferowych opchnąć komukolwiek Nelsona Semedo, żeby zgarnąć za niego kilkadziesiąt milionów euro, później przywrócić sobie właśnie tego wypożyczonego do Betisu Emersona i w taki sposób delikatnie odchudzić listę płac, plus zarobić kilkadziesiąt milionów euro, a to wtedy oznaczałoby, że Betis za moment miałby wakat właśnie na prawdopodobnie obu bokach obrony, bo jeśli skończyłoby się tak, że odeszłoby pięciu skrajnych defensorów, no to czterech minimum wypadałoby jednak ściągnąć. Dlatego wydaje mi się, że tutaj to zainteresowanie klubu ze Stadio Benito Villamarin osobą Michała Karbownika jest bardzo realne. Ale taka ciekawostka, nie można wykluczyć, że jeśli faktycznie Betis zaczął aż tak walczyć o Karbownika, to za moment wkroczy Sevilla, bo i takie historie niedawno się zdarzały. Był na przykład taki reprezentant Meksyku Miguel Layún, który już bukował lot do Europy z Meksyku, już tam sobie pewnie szukał mieszkania w Sewilli, przyleciał, Żeby podpisać kontrakt z Betisem i podpisał z Sevillą. Tam nie zawsze to wszystko przebiega w taki sposób, jak kibice by sobie pewnie wymarzyli, czysta rywalizacja i tak dalej. Natomiast no nie można wykluczyć, że jeśli teraz Karbownik znalazł się w orbicie zainteresowań Betisu, a Betis jest klubem, który potrafi wydać duże pieniądze, w przeciwieństwie do wielu innych w Primera Division, i to trzeba wyraźnie podkreślić, że w ostatnim sezonie udało się wydać ponad 10 milionów euro na trzech piłkarzy. To byli Borja Iglesias, Giovanni Lo Celso, który później poszedł do Tottenhamu, a także Nabil Fekir. Betis ma pieniądze, a wiele innych naprawdę niezłych klubów Primera Division moim zdaniem nie miałoby tych 7 bądź 8 milionów euro do wydania za Michała Karbownika, bo oznaczałoby to albo rekord transferowy tego klubu, albo kwotę zbliżoną do rekordu, albo po prostu wiele klubów nie chciałoby piłkarza z Polski, bo o tym już mówiłem. Wielu dyrektorów sportowych po prostu nie jest przekonanych do zawodników występujących w tych słabszych ligach, jak polska, słowacka, czeska i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś Michał Probierz powiedział, bocznego obrońcę zawsze nauczysz bronić, atakować już niekoniecznie, więc Karbownik ma tę bazę w postaci świetnego ataku, bronić z pewnością się nauczy, natomiast wydaje mi się, że z piłkarzem, który do Primera Division teoretycznie by pasował, ponieważ tam od skrajnych defensorów generalnie oczekuje się po prostu atakowania, a trenerzy są na tyle fantastycznie przygotowani taktycznie, że byliby w stanie tego piłkarza jeszcze oszlifować i nauczyć go pewnych niuansów gry w obronie, więc ja, szczerze mówiąc, mam wielką nadzieję, że Karbownik zdecyduje się właśnie na Primera Division. Zapytacie pewnie teraz, a już <laughs> widzę te komentarze, że o jakich kwotach ty mówisz, jakie 7, jakie 8 milionów euro, po pierwsze pandemia, po drugie mówimy o piłkarzu, który nawet nie zahaczył o dorosłą reprezentację, ani nie jest wiodącą postacią w młodzieżówce. No ale właśnie niestety między innymi przez pandemię tak ten rynek będzie działał, to znaczy 7 milionów euro to jest kwota, te 7 powiedzmy, umówmy się, że to są mniej więcej tego rzędu kwoty, to jest kwota oczywiście duża, to jest kwota działająca na wyobraźnię, to jest kwota ocierająca się o rekord transferowy Ekstraklasy, czyli Radek Majecki do Monako. Natomiast generalnie to nie jest kwota rzucająca na kolana w tych wielkich klubach i jeśli faktycznie teraz dojdzie do takiej sytuacji, kiedy na przykład hiszpański klub będzie chciał sobie ściągnąć odpowiednika Karbownika z jakiegoś klubu Ligę, obojętnie, niech to będzie Nantes, i to Nantes powiedzmy nie obniży swoich oczekiwań i będzie za takiego zawodnika chciało kilkanaście milionów euro, to te kluby Primera Division, których budżety też ucierpiały, będą musiały zjechać półeczkę niżej i spojrzeć właśnie na takich karbowników, piłkarzy występujących w niższych ligach. Dlatego moim zdaniem to jest realne i dlatego moim zdaniem takich ruchów będzie więcej. I nie zdziwcie się, jeśli za chwilkę wyląduje kolejny polski piłkarz właśnie, może nie na okładce, bo akurat ten klub nie ma takiej lokalnej gazety, która zajmowałaby się sportem, natomiast podkreślam, jest coraz większe zainteresowanie klubów z Primera Division polskimi piłkarzami, tak jak wcześniej ze strony klubów Serie A. A na koniec tego wątku ciekaw jestem tylko spojrzenia Mariusza Piekarskiego, który tak od samego początku, od wielu miesięcy, przypominam sobie chociażby Program Sekcja Piłkarska, w którym mieliśmy okazję rozmawiać z Mariuszem właśnie na temat pozycji Karbownika i on za każdym razem mówił, wy dopiero zobaczycie tego Karbownika, jak on zostanie środkowym pomocnikiem. I tak się teraz zastanawiam, czy Mariusz po tym okresie, kiedy te naprawdę świetne kluby zainteresowały się jego zawodnikiem, nie dojdzie do wniosku, kurczę, a może jednak ja też powinienem go rozpatrywać jako bocznego obrońcę. Nie chcę tutaj się kłócić, bo naprawdę Piekarski znakomicie zna się na piłce, on potrafi pewne rzeczy przewidzieć, on potrafił na przykład zauważyć, że Bartek Bereszyński, zaliczający średnie występy w Ekstraklasie w barwach Lecha Poznań, ma potencjał, żeby być klasowym prawym obrońcą, bo to był pomysł między innymi właśnie Mariusza Piekarskiego, więc powiem Wam, że naprawdę jestem ciekaw też tego, w jakim kierunku pójdzie ta kariera Karbownika i czy na pewnym etapie Mariusz Piekarski nie dojdzie do wniosku, że może jednak ten Aco Vuković miał rację, widząc potencjał w tym piłkarzu właśnie pod kątem gry na boku obrony, że może tym ruchem, tą umiejętnością dostrzeżenia czegoś, czego inni nie widzą, Vuković dał zarobić nie tylko Legii, nie tylko Piekarskiemu, ale po prostu stworzył fantastycznego piłkarza. I z tymi przemyśleniami na dzisiaj Was zostawiam. Piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie na temat Karbownika, gdzie go przede wszystkim widzicie. Dziękuję Wam za komentarze, dziękuję za łapki w górę. Pamiętajcie o dzwoneczku przy przycisku subskrybuj i do następnego razu. Miłego dnia.